Witaj na trzecim dniu medytacji. Co jest rzeczywistością? Czy to jest to, co możemy doświadczać poprzez nasze zmysły, czy coś innego, coś głębszego? Zastanów się przez chwilę, gdzie było krzesło, na którym siedzisz, zanim zostało stworzone? Gdzie był noworodek, zanim przyszedł na świat? Tylko dlatego, że nie możemy zobaczyć czy dotknąć czegoś, nie znaczy, że to nie istnieje. To tylko oznacza, że możemy doświadczać tego w naszym trójwymiarowym wymiarze, w tym momencie. To samo dotyczy się wszystkiego, co uważasz za obfitość, nieskończona miłość, nieograniczona radość, optymalne zdrowie albo więcej rzeczy materialnych. Tylko dlatego, że w tym momencie nie doświadczasz tego, czego pragniesz, nie znaczy, że to nie jest dostępne dla ciebie. Nasze życie przeżywamy głównie na planie fizycznym, czyli we wszystkim, co ma formę, substancję, to co powszechnie nazywamy materią. Niektórzy, patrząc na ten fizyczny wymiar, widzą brak, niedostatek, inni widzą obfitość. Niektórzy czują się bogaci, inni czują się ograniczeni, w zależności od pewnych informacji, które mogli otrzymać w przeszłości. Jeśli wierzymy, że materia jest rzeczywistością, często postrzegamy ją tą rzeczywistością jako niezmienną, jednak materia i forma nieustannie się zmienia. Dlatego też, co jest rzeczywistością? Istniejąc na planie fizycznym, istniejemy również na planie umysłu. Umysł jest tą częścią nas, która postrzega rzeczy, przyczyny i ocenia je. Umysł jest potencjalną energią, dlatego też możemy zmienić swój świat fizyczny poprzez zmianę naszych myśli i przekonań. Poza umysłem, na najgłębszych poziomach świadomości mieszka duch. To jest ta część nas, która jest wieczna, odwieczna, niezmienna i nasycona czystym, nieograniczonym potencjałem. Wejście w ten potencjał pomaga nam manifestować cuda. Świat na zewnątrz wydaje się być obiektywnym, ale tak naprawdę jest subiektywnym. Jest konstruktem naszych własnych interpretacji. Słowa, myśli, przekonania tworzą specyficzne rezultaty w świecie fizycznym. Dlatego też obfitość nie przychodzi ze źródeł zewnętrznych, ale raczej pochodzi z wnętrza, z myśli, intencji, uwagi i oczekiwań. Ty jako potężna, kreująca istota Masz możliwość zmienić swoją percepcję, zmienić umysł i zmienić swoją rzeczywistość poprzez transformację myśli i oczekiwań. Możesz zacząć mówić i rozumieć mowę natury i wykorzystywać jej nieskończony przepływ energii i informacji i inteligencji, aby cieszyć się swoim wielkim duchem. W miarę jak przygotowujemy się do połączenia z polem jedności, źródłem wszelkiej obfitości, skupiamy się na centrującej myśli, na dzisiejszym motto dnia. Dzisiaj skupiam się na tym, co chcę przyciągnąć do swojego życia. Dzisiaj skupiam się na tym, co chcę przyciągnąć do swojego życia. Zacznijmy. Znajdź wygodną pozycję, umieszczając ręce na udach. Zamknij oczy. W tym momencie wejdź do swojego wnętrza, do tego miejsca wewnętrznej ciszy, gdzie doświadczamy połączenia z wyższym ja. Puść wszelkie myśli. Zacznij obserwować swój oddech, wdech i wydech. Z każdym wdechem i wydechem pozwalaj sobie coraz bardziej się rozluźniać, czuć się wygodnie, być coraz bardziej w spokoju. Łagodnie wprowadź mantrę z sanskrytu. Powtarzaj mentalnie i pozwalaj jej płynąć bez wysiłku i łatwością. Sat Chit Anand. Jeśli w jakimkolwiek momencie rozproszą cię myśli, odczucia w ciele czy hałas z otoczenia, po prostu intencją powróć do mentalnego powtarzania mantry. Proszę, kontynuuj medytację. Ja czuwam nad czasem. Pod koniec usłyszysz delikatnie zadzwonię dzwonkiem, co będzie oznaczało, że już czas uwolnić mantrę Sat Chit Ananda. Sat Chit Ananda. Sat Chit Ananda. Sat Chit Ananda.
Czas zwolnić mantrę. Proszę, Wróć ze świadomością z powrotem do ciała. Daj sobie chwilkę na odpoczynek, robiąc głębokie i spokojne wdechy i wydechy. Kiedy poczujesz, że jesteś gotowy, łagodnie otwórz oczy. Dalej w ciągu dnia pamiętaj o tym nieskończonym potencjale, miej go na uwadze i pamiętaj o centrującej myśli, Twoim motto dnia. Dzisiaj skupiam się na tym, co chcę przyciągnąć do swojego życia. Dzisiaj skupiam się na tym, co chcę przyciągnąć do swojego życia. Życzę Wam cudownego dnia. Dziękuję, że jesteś. Namaste.